Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Contraband Police i kontynuujemy naszą kampanię. Zobaczymy, cóż dzisiejszy dzionek na granicy nam przyniesie. Czy jakieś specjalne zadania, czy może ewentualnie jakichś specjalnych gości na granicy. Czy tym razem nasze kontrole przebiegną bardziej pozytywnie i bardziej odpowiednio niż w poprzednim odcinku.
Nasz adrowni niepróżna
Przed nami kolejny pracowity dzień na granicy. Jak zwykle. Jakieś konkretne zadanie, coś, ten, teges, śmeges? Chyba nic nie mamy. Dobra, sprawdźmy sobie tak, przemytników. E, poszukiwany członek gangu Ober, Oberankowa, który uciekł przed policyjną obławą, kieruje się w stronę przejścia granicznego w Karikatce. Uszkodzenia pojazdu, zniszczone światła dwa. Jeden z naszych informatorów wewnątrz gangu pozyskał cenne informacje dotyczące kolejnego transportu kontrabandy. Wiek kierowcy czterdzieści pięć. List przewozowy. Wprowadza zmiany przepisów z, w zakresie przewozu towarów. Każdy kierowca posiadający towar musi posiadać ważny list przewozowy. Wszelkie niezgodności z dokumentacji powinny skutkować odmową wjazdu. OK. Nie embargo na towary. W związku z ujawnieniem powiązań obywateli Królestwa R R K z grupami przestępczymi rząd nałożył embargo na wszelkie towary z tego kraju. Zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa R K. Dobra. Czekajcie, tu coś nam... Czekajcie, wpuśćmy może tego. Niech już sobie wiedzie. No, w międzyczasie skoczymy tutaj zobaczyć list. Ty komunistyczny śmieciu, przez ciebie moja rodzina ledwo uszła z życiem, gdy bandyci dowiedzieli się, że nie oddam kasy na czas, podpalili nasz dom i zabili psa. Prosiłem cię o tak niewiele, a wy oczywiście musicie przestrzegać tych bezdusznych reguł. Mam nadzieję, że kiedyś spotkacie podobny los. Miło, sympatycznie. Mm, dobra. Powiem wam, dawno nie grałem i muszę sobie wszystko powoli przypomnieć.
Atajce.
Dobra.
Propszają od dokumentu.
Dokumenty bierzemy. I teraz tak. Mm. Zgodność, numer paszportu, ważne do, data ważności, czterdzieści cztery lata, ok. To sprawdźmy może jeszcze nie kontrabandę, czy czegoś tu nie mamy. Tu nie widać, na zderzaku nie widać, świateł nie ma uszkodzonych, też nic nie widać.
Szolek.
Hmm. Żeby wszystko było w porządku?
Akarystańska.
Zaraz się okaże.
A.
Dziwnie tak.
No, propszajać.
Kolejna doskonała kontrola. Pracuj tak dalej, a wkrótce otrzymasz awans. No bo nic nie było.
Podstaj etomo.
A, widzicie, ale jedna rzecz. Eee, Ozen Jakubow z Królestwa R K został słusznie wpuszczony do kraju. Dlatego, że nie miał żadnych bagaży. Jakby miał bagaże, już bym go nie mógł wpuścić. Taki myk właśnie.
Отдайте.
Witam. Dzień dobry.
Атрич.
Dawaj dokumenty.
Акровротай.
Na pewno. Jak będą się zgadzały, to ci oddam. Teraz tak. Brak zgodności, dziękuję. Dobrze się zaczyna. Nie wiem, czy dalej jest sens w ogóle sprawdzać. Hmm. Powiem ci, gościu, tak. Tak cię już nie wpuszczę. Ale sprawdźmy wszystko, bo musimy zweryfikować. E, teraz czekajcie. Jak się ten... Hmm. Poczekajcie. Nie mogę sobie przypomnieć jednego klawisza. O co tu chodzi? Latarka. Notes. C. Dobra, pod C.
Акрунур машмену час.
Wszystko wyładujemy. Nie ma tak dobrze. Teraz sprawdźmy. Worek z nawozem sześć, to, to, to. Dobra, i teraz sprawdźmy jeszcze w środku. Skrzyni to na razie nie będziemy rozwalać. Też nie. Skrzyni nie będziemy rozwalać, ale lodówka pusta. O, o. Co tu się dzieje właśnie? O kurde. I to powiem wam, czegoś takiego ja się nie spodziewałem. Trzeba bliżej podejść, bo to pistolecik taki, to wiecie. Przecież wystaje mu głowa. Wypadł mi stąd. O ty.
No i ostatni. Ej, powiem wam szczerze, na tyle co nawet gdzieś tam jakieś odcinki o kogoś patrzyłem. Frakcje. Gang y, Oberankowa, zorganizowana grupa przestępcza działająca na terenie e, Karikatki, trudnią się przemytem, handlem bronią czy porwaniami dla okupu, są w stałym konflikcie z akaristańską policją. I Krwawa pięść. Antyrządowy ruch oporu pod dowództwem e, Michaila Garina. Ich celem jest wyzwolenie Akaristanu z rąk komunistów. Przez kilka ostatnich lat udało im się skutecznie przeniknąć w głąb organów państwowych.
Это оберанкова bracia talok zadoń. Это czas wytnego duro.
Okej, ciekawie.
Ilio membini, bydloki madre pawrotny. Pomskajcie obaju arużniki, a da ubrać policków. Eto oni chronił wasz gom.
Hmm. No ciekawe, bo gościu strzelał, tak, ale ma w sobie tylko kurde gałąź. No to o. Czekajcie, bo ich tu trochę było. Trzeba ich wszystkich przeszukać. Elegancko. Ja się pytam, gdzie są te wszystkie bronie, które oni mieli, bo kogo już nie widzę. No powiem wam trochę takie dziwne, bo tak. Jeden, dwóch strzelało chyba z shotguna, reszta strzelała z różnych pistoletów i co, tylko w jednym znalazłem magazynek, reszta nie miała nic. Eee, ciebie poproszę o...
Ada? At Maduro.
Usuń ten ładunek, bo w sumie wiecie co, nie wiem co z nim zrobić, bo... No, tamtego i tak bym nie wpuścił, bo się nie zgadzało ani imię, ani numer dowodu, e, numer paszportu, ale on uciekł, bo zaczął się atak, więc... Ojej, gościu, ty nie masz powietrza w ogóle.
Nego dajnara.
Też nie masz.
A Rosko propszamana, Atmatur.
Dawaj dokumenty. Sprawdźmy, co tu masz. Okej. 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 Dobra, sprawdźmy, co masz na pace.
Trochę. Madre ili ostrożnie.
Sprawdźmy wszystko po kolei.
Teraz tak. Worek z cementem sześć, raz. Jest, jest. Toaleta jeden jest. Detergenty cztery, tak. Pralka dwa i lodówka jeden. To teoretycznie się zgadza. Tylko teraz pytanie. Narodowy Zjednoczone Rally. Okej. Hmm.
Hm?
Wróć ładunek.
Arosto, wariszu.
Zapakowałeś mu to, dobra, elegancko. No i wydaje mi się, że... Czekaj, a ty świateł nie masz popsutych? No niby jedno światło masz tu zbite, ale to... To raczej nie będzie to.
Rado tuksaju amanu, ačo baczysta.
A zobacz. Zaraz się okaże, czy zrobiliśmy tak jak trzeba, czy nie. Okej.
Ну, пропшаять. Это наша wyobarstna kontrola. Работай этому, ać wy
Atmatur.
Proszę dokumenty.
dobracje lacko promota.
Jalisztać, eto kornawa turo rozdruki ada arużniki perewozku.
Co pan tu ma?
Enobdi gardu akarov acilejno ać ana.
Numer paszportu. A już wolniej, bo już nie mamy tej percepcji, czy... Nie. No i dobra. Zdaje się, że...
Nirnujcie, nitaż posukać tajet.
I. A to co to?
Propszaju radiska meno Zalawamy ać miru.
No to gościu się tarabaniłeś w problemy. Tyle ci powiem. Ja też mam problem, bo nie mam noża. Tu jest nóż, dobra. Wiecie co, właśnie ja zapomniałem, że w sumie powinienem chyba każde auto sprawdzać yy, tak samo tym.
Tamala meno atawu.
Yy, tą latarką pod U V. Bo ona przecież pokazuje nam wtedy dokładnie, czy niczego nie ma. To teraz powiem ci tak.
Nie tap.
Lišto eto wasza prizona zapchaj.
No więzienie jest pełne.
Wyma przejać zakrutnikować rapostnej bagra ilio zaprosznej politka prewozku.
A ja znajać się to śmielista Yuri. Meno braćka Tromsaja.
Eee, czekajcie. Sprawdź magazyn.
A? Czekajcie, tam jeszcze jakaś kontrola jest. A ty czemu w ogóle tu sobie tak ten?
Wać was idu? At Maduro.
Oczyśćmy tą strefę. Powiem wam, sporo się dzisiaj dzieje. Został nam ostatni jegomość. I widzicie, znikło nam o tym czterdziestopięciolatku. Czyli został nam tylko z dwoma uszkodzonymi światłami. Czy ty masz dwa uszkodzone światła? Nie, ty masz kapcia.
Wiecie.
Ale no dobra, to jest twoja sprawa. Chcesz jechać na kapciu, rozwalać oponę? To... Ale czekajcie, ma uszkodzone światło. Z tyłu jedno. Ale z przodu nie ma żadnego uszkodzonego. Dobra.
Propszają od dokumenty.
Daj te dokumenty, zobaczymy. Co tu ciekawego masz. Data ważności trzynastego września. No to... No właśnie, teraz zobaczcie. Mam datę ważności niezgodną, tak? Ale nie mogę jej jakby zrobić tego łączenia z racji, że... Ee, raport inspekcji. Okej, tutaj mogę. Data ważności, numer paszportu się zgadza. To też nie mogę, wiecie, jednym guzikiem dać yy, ptaszka, a drugim X-a, no i byłoby wtedy łatwiej, tak? Numer paszportu nam się zgadza, ale nie zgadza nam się data ważności paszportu. E, tego to nam się jeszcze... Z... Nie, poczekajcie, co ja gadam? <coughs> Wybaczcie, ale jeszcze męczy mnie kaszel. Czekajcie. Data ważności paszportu trzynastego września osiemdziesiąty pierwszy rok pasuje. Data ważności karty wstępu pierwszego sierpnia osiemdziesiąty pierwszy również pasuje. Królestwo R K. On nie ma żadnych bagaży. W związku z ujawnieniem powiązań obywateli z grupami rząd nałożył embargo na wszelkie towary z tego kraju. Zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże. Ale on nie ma ani żadnego towaru.
Nirnujcie, nitaż posukać ta jest.
Ale on nie przewozi ani towaru, ani bagaży. Tak, ma to jedno uszkodzone światło. Ale to jest całe, to jest całe i to... To też jest całe. Nie wiem, ryzyk fizyk, powiem wam szczerze. Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku, ale...
Akarystańska.
Zaraz się okaże, czy nie, nie, nie strzeliliśmy jakiejś gafy. O, udało się. Poszło tak, jak należy.
Eto madre lasnejszy родитель от Maduro wasze wyrabojski.
Eee, no właśnie. Zająć się swoimi sprawami. Eee, musimy ogólnie... Czekaj, a ty co robiłeś za mną? Dobra, ty tu sieć, nie jesteś mi potrzebny na razie do niczego. Co my tu mogliśmy... Czekajcie. Powiem wam, tak dawno nie grałem, że naprawdę teraz muszę sobie ogarnąć, poprzypominać wszystko, jak to było. Teraz tak, statystyki. No właśnie, budynki. Kwatera, magazyn, więzienie. Utrzymanie, dziewięćset. Co nam to daje? Kurde, przydałoby się nam to ulepszyć z racji tej percepcji. Hmm. Więźniowie pięć. Może ulepszmy sobie magazyn? Kurde, dziewięćset, trochę dużo. No tak, albo musimy teraz ulepszyć więzienie, albo wywieźć więźniów do obozu pracy. Wiecie co, wywieźmy ich w cholerę może, co? Weźmy od razu, zabierzmy wszystko z magazynu. To sobie zostawmy. Ok. Dobra. Trzeba z nimi pojechać, wiecie, bo nie mamy aż tak dużo pieniędzy, żeby teraz nagle, kurde, sobie szaleć i, yy, i ulepszać to wszystko. To jeszcze nie jest ten czas. Więc myślę, że lepszym rozwiązaniem będzie po prostu pojechać do... i wywieźć ich. Napraw. Dobra, naprawić naprawimy.
Ad Maduro.
Naprawimy, bo jednak wiecie, żeby przypadkiem jakiejś awarii nie było. Nie no, syreny to może nie. Hmm. I teraz tak. Gdzie musimy jechać? Do obozu pracy. Najpierw pojedziemy. Podróżując po świecie, uważaj na wrogie oddziały gangu. Będą próbować odbić swoich towarzyszy lub odzyskać przejęty towar. Gdy ich napotkasz, możesz uciekać lub walczyć z nimi, albo otrzymać dodatkową nagrodę. Okej, czyli yy, wyczuwam, że już nam zaraz coś ciekawego się będzie... Yy, że zaraz coś ciekawego się będzie działo. Skoro takie ostrzeżenie nam wyskoczyło. Jakiś motel. Idziemy dalej. Wiecie, wywieziemy ich, wywieziemy całą tą kontrabandę, ten towar, który mamy, mieliśmy w magazynku, żeby mieć też magazyn pusty, chociaż w magazynie jeszcze tego miejsca było sporo, chcąc nie chcąc, ale jednak lepiej mieć zapas. Aha. O ty dziadu.
Kurwa góra.
No chodźcie tu, mądrale. Gdzie oni są? Mhm. Nie ma, ale poczekajcie. No bo tak, nie mam wolnego miejsca, to prawda, ale przecież tu jest... Yy... I tu mamy magazyn. No właśnie. Więc teraz możemy spokojnie ich wszystkich zlutować. Yy, czekajcie, jeden był tutaj w krzakach. Gdzie on, kurde, jest? Za daleko odszedłem już zniknął. Czekajcie, tu był jeden. Tu był gdzieś drugi. Nie no, tak daleko to raczej nie, co? No powiem wam, ta gra płata mi figle, bo już teraz zgłupiałem. Czy tu też był jeden gościu gdzieś? Co, i go nie ma, czy...
Nie, to jest odnośnie kontroli. No ten już zniknął. Coś możemy sobie podnieść? Nie. Dobra, nie wiem, wiecie co, jedziemy po prostu i tyle, bo... Ty, gościu! Kolorowy. Ja ci tu zaraz, kurna... Ja ci tu dam zaraz, ty. Dobra, yy... jedziemy w końcu zawieźć ich, bo... Trochę nam to wszystko się opóźniło. Ale jak dostałem to powiadomienie o tym, że mogą właśnie nas napaść w czasie podróży i próbować odbić swój towar albo swoich kompanów, to wiedziałem, że tak się to skończy, że na pewno coś tutaj będzie. Było bardziej niż pewne. Dobra, to już możemy sobie wyłączyć syreny. Słuchajcie, z kim tu się rozmawiało? Z nim chyba. Boże, naprawdę, no powiem wam, nie wiem, z dwa tygodnie nie grałem w tą grę i naprawdę teraz przypomnieć sobie to wszystko to jest...
Otikso, my zawdry prebuje nuwoczka ruczko ać robot.
Okej. Dobra. Mm. Ale teraz wiecie co? Czekajcie. Yy... Wskazówki. Porównywanie dokumentów, raport, podsumowanie, odpoczynek, kontrabanda, areszt, magazyn, garaż, handel. Niektórzy przyjezdni będą chcieli z tobą handlować. W państwie komunistycznym towar pierwszej potrzeby często dostępny jest jedynie na czarnym rynku. Drobny handel może być dla ciebie okazją na takowy zarobek. Cena towaru w twoim inwentarzu to cena, za którą kupiłeś dany przedmiot. Przed sprzedażą możesz łatwo sprawdzić, czy twoja transakcja będzie opłacalna. Okej. Okay. Szkolenie ukończone, zarządzanie posterunkiem. Eee, tak, to wiem, to wiem. Okej. Jeszcze reszty nie mam. Ja wiecie co, na podsufitkę nie zwracałem uwagi. Areszt. Jeszcze mam. Dobra. E, teraz tak. Gdzie my z tym powinniśmy jechać? Nie mogę sobie przypomnieć, powiem wam szczerze. E, Nie mogę sobie przypomnieć, gdzie mamy ten magazyn, gdzie możemy sobie wywieźć yy, materiały, jakby całą tą kontrabandę. Ale nic, zrobiliśmy dzisiaj sporo kontroli, yy, wszystkie prawidłowo. Jeden ten gościu nam uciekł, który w sumie byłby zatrzymany albo nie wpuszczony. Yy, ale to nic. Yy, mieliśmy atak na posterunek, mieliśmy atak, że tak powiem, na konwój. I tyle. Teraz pozostało nam odwieźć, że tak powiem, te materiały i wrócić na posterunek. A to już zobaczycie w następnym odcinku. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do poprzednich odcinków, jeżeli nie widzieliście, żebyście nadrobili sobie serię, byli po kolei z naszą historią tutaj na granicy. I co? Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się do następnego. Na razie, no i pa pa.